Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się tak, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi trzy chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was, ojców, syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Szanowni Państwo, gdybyśmy mieli dzisiaj szukać jakiegoś wspólnego mianownika, jakiejś wspólnej myśli, nici wiążącej pierwsze czytanie z Ewangelią, to trzeba by powiedzieć, że Bóg dzisiaj w mądrości również Kościoła chce nas uwrażliwić, chce nas na chwilę zatrzymać nad jednym z tych trzech, w cudzysłowie, magicznych słów, których się uczymy zaraz u początku naszego życia. Znamy, myślę, te słowa. Przede wszystkim dziękuję, przepraszam, no i wreszcie proszę. Dzisiaj, gdy czytamy pierwsze czytanie i Ewangelię, to niewątpliwie trzeba nam na chwilę zatrzymać się nad słowem proszę.
W dzisiejszym świecie, w którym tak bardzo promuje się samowystarczalność, osiągnięcie sukcesu indywidualnie, w świecie, w którym niedobrze jest, gdy prosi się o coś, gdy jest się człowiekiem zależnym, w dzisiejszym właśnie świecie może trudno przechodzi nam szczególnie przez usta słowo proszę. A dzisiejsza logika Słowa Bożego pokazuje nam, że człowiek wierzący, człowiek, który istnieje w zażyłości z Panem Bogiem, jest człowiekiem, który potrafi prosić, który potrafi powiedzieć te magiczne słowo proszę. Zobaczmy na pierwsze czytanie, w którym to krakowskim targiem niczym wytrawny hazardzista, wytrawny mecenas, Abraham targuje się z Panem Bogiem. Chodzi o Sodomę i Gomorę. Czy znajdzie się, jeśli znajdzie się pięćdziesięciu sprawiedliwych, to Panie Boże, proszę Cię, nie wytrać całego miasta. Bóg mówi, dobrze, jeśli znajdę tylu, no to nie wytracę tego miasta, oszczędzę miasto. No i zaczepnie dalej Abraham mówi, targuje się, a jeśli by pięciu z tych pięćdziesięciu zabrakło, no to czy te miasto zostanie wytracone? Mówi, że nie, jeśli mnie prosisz, jesteś moim dzieckiem, dzieckiem Bożym, no to żadną miarą tego miasta nie, nie stracę, nie usunę z pola widzenia. No i doszło aż do dziesięciu osób. Jeśli będzie dziesięć sprawiedliwych osób, czy jeśli cię poproszę, Panie Boże, to oszczędzisz to miasto? Bóg mówi oczywiście, jeśli będzie tam dziesięciu sprawiedliwych, to również tego miasta nie wytracę. Chodzi o to, moi drodzy, abyśmy potrafili powiedzieć słowo proszę względem Pana Boga, bo to słowo stawia nas w relacji do Pana Boga takiej skośnej. My jako te dzieci potrzebujemy łaski Pana Boga do naszego życia. Potrzebujemy tej łaski. I skonkretyzujmy te słowo, to słowo proszę w dzisiejszej Ewangelii. Uczniowie przychodzą do Jezusa Chrystusa i mówią: prosimy Cię, naucz nas modlić się, tak jak Jan nauczył swoich uczniów. I Jezus nie pozostaje obojętny na to słowo, na tę prośbę i mówi tak, oczywiście nauczę was modlitwy, nauczę was modlitwy Ojcze Nasz. Skoro jest ona dana nam przez Jezusa Chrystusa, to możemy powiedzieć, że jest ona pełna, jest doskonała. W niej zawiera się cały biotop, harmonogram życia chrześcijańskiego. Tak samo jak Eucharystia, mówimy, że skoro została ustanowiona przez Jezusa Chrystusa, jest tą najdoskonalszą modlitwą, to możemy również powiedzieć przez analogię, że modlitwa Ojcze Nasz jest również tą modlitwą doskonałą, pełną, w której nic już nie trzeba dodawać.
Zatem na chwilę zatrzymajmy się, pomedytujmy nad słowami modlitwy Ojcze Nasz, bo w tej modlitwie ukazane zostaje to, jak powinniśmy prosić, o co powinniśmy prosić. Zobaczmy na początku, jak ta modlitwa się rozpoczyna. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech będzie Twoja wola. No bo jak my najczęściej prosimy? O co prosimy? Gdy przychodzimy do naszej parafialnej świątyni, klękamy w tej czy innej ławce, to najczęściej o co prosimy? O zdrowie, może o to, aby operacja przebiegła pomyślnie. Prosimy często o to, abyśmy może znaleźli lepszą pracę, aby Pan Bóg jakoś poukładał relacje w naszych rodzinach, z naszymi krewnymi, przyjaciółmi. Prosimy często o to, co bezpośrednio dotyczy mnie, mojej osoby, mojej rodziny, mojej sytuacji życiowej. Jest to jak najbardziej okej, jest to jak najbardziej w porządku. Ale w modlitwie Ojcze Nasz wszelkie prośby zaczynają się od tego, niech się święci imię Pana Boga, niech będzie Jego wola, niech przyjdzie Jego królestwo. Czyli mamy hierarchizować nasze relacje, mamy em, dawać pierwszeństwo Panu Bogu w naszym życiu. Może jest to banalne, może jest to wielokrotnie powtarzane, ale to w naszym układzie heliocentrycznym spraw codziennych to Bóg ma być tym słońcem. To wokół Boga ma się toczyć nasze życie. I ta modlitwa Ojcze Nasz nieustannie nam o tym przypomina, że to Bóg ma być tym pierwszym w naszym życiu. Niech się święci Jego imię, czyli niech nasze życie toczy się wokół świętego imienia Boga, wokół Jego imienia, wokół nasze sprawy mają się toczyć wokół Pana Boga. Wszystko, co w naszym życiu ma miejsce, mamy odnosić do Pana Boga. To On jest tym, który jest tym pierwszym. Niech przyjdzie Jego królestwo. Można powiedzieć modlitwa szaleńca, no bo modlimy się o paruzję, o to, aby Pan Bóg przyszedł raz jeszcze na ziemię. Modlimy się o te królestwo, które nam Bóg w osobie Jezusa Chrystusa obiecał. Te królestwo, w którym nie ma już cierpienia, smutku, dramatu i łez. Jest za to szczęście wieczne. O to się modlimy. Modlimy się również o to, aby była wola Pana Boga w naszym życiu pierwsza, obecna. Bo my często lubimy wychodzić przed szereg i projektować nasze życie. Próbujemy coś zaplanować, próbujemy, próbujemy obrać jakąś perspektywę, jednak Bogu chodzi o to, abyśmy przede wszystkim zrozumieli, że jeśli Bóg ma pomysł na moje życie, to to jest najlepszy pomysł. To właśnie w realizacji woli Bożej jest najlepszy sposób realizowania swojego życia. O to Panu Bogu chodzi. Zatem najpierw w naszym życiu modlitwa Ojcze Nasz pokazuje nam, że ma być Bóg obecny. Idźmy do drugiej części tej modlitwy.
Chleba naszego powszedniego dawaj nam na każdy dzień. To znaczy, że mam tylko prosić o chleb, o to, żeby być sytym i o nic więcej? A co z moimi aspiracjami, marzeniami, planami, realizacją mojego życia? Co z tym wszystkim? Bogu nie tylko chodzi o to, abyśmy mieli tylko tego chleba powszedniego, ale w tym wezwaniu chodzi o to, abyśmy przede wszystkim potrafili żyć tu i teraz. Często mamy taką zdolność, że wybiegamy w, przy, w przyszłość. Lubimy już myśleć o tym, co będzie dalej. Często jesteśmy nieobecni tu i teraz, bo już myślimy, co się wydarzy. I taki błahy przykład. Jest okres wakacyjny, następują urlopy, wypoczynki, rozmaite wakacje. I myślę, że gdzieś od marca, kwietnia, może i wcześniej, jakoś te nasze urlopy, wakacje, wypoczynki planujemy. I siedzimy pewnie w pracy i myślimy sobie o tym, jak to będzie pięknie, gdy nie będę musiał iść do pracy, jak to będzie pięknie, wreszcie sobie wypocznę, może coś ciekawego zobaczę, pooglądam. Przychodzi czas tych urlopów i te urlopy umykają nam, przelatują przez palce. Dlaczego? Bo już na urlopach myślimy o tym, co będzie po powrocie, czym nas szef zaskoczy, jakie wyzwanie nam postawi, co, pod, co czeka po naszym powrocie. Nie potrafimy żyć tu i teraz. Żyjemy często tym, co będzie, albo tym, co było. Ale Bogu chodzi o to, abyśmy żyli tu i teraz. Chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień. Bądź obecny tu i teraz. Jeśli chcesz się nawracać, to nie jutro, nie pojutrze, tu i teraz się nawracaj. Jeśli chcesz walczyć ze swoim grzechem, rób to tu i teraz. Nie będzie czasów lepszych, czasów gorszych. Zawsze każdy czas jest czasem niedoskonałym, ale jest tu i teraz. Jeśli chcesz coś realizować, to rób to tu i teraz, według modlitwy Ojcze Nasz. Idźmy jeszcze dalej. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Bogu chodzi również o to, moi drodzy, żebyśmy potrafili nie tylko żyć w zgodzie z Panem Bogiem, ale tutaj na ziemi budowali te Boże Królestwo. Królestwo pokoju, jedności, zgody, porozumienia, braterstwa. W tym mamy się również realizować jako chrześcijanie. Chrześcijanin to człowiek, który buduje mosty, a nie mury. Warto się zastanowić nad tym, czy jestem tym, który buduje most, który łączy, czy może bardziej jestem tym, który lubi stawiać mury, lubi się różnić z drugim człowiekiem. No bo jeśli Bóg nam przebacza nasze grzechy, nasze winy, to dlaczego my wobec drugiego człowieka nie potrafilibyśmy pierwsi wyciągnąć ręki, budować ten Boży pokój tutaj na ziemi? No i wreszcie ostatnie wezwanie. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Czy odpuść nam, nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Bogu również chodzi o to, żebyśmy zrozumieli, uznali w pokorze, w takiej świadomości, że jesteśmy ludźmi grzesznymi, ludźmi, którzy Wskutek naszej upadłej ludzkiej natury, wskutek grzechu pierworodnego, jesteśmy skłonni do grzechu. Ale z pomocą Pana Boga jesteśmy w stanie walczyć z naszymi grzechami. Tylko trzeba o to prosić. Proście, a będzie wam dane. Kołaczcie, a otworzą wam. Szukajcie, a znajdziecie. Bądźmy zatem uświadomieni tą modlitwą Ojcze Nasz, że jako chrześcijanie mamy prosić Pana Boga, bo jeśli prosimy, to On nam to da. To, co nam potrzebne, to, co nam niezbędne. Prośmy o to, abyśmy potrafili walczyć z naszymi niedoskonałościami. Modlitwa Ojcze Nasz ma nam przypominać o tym, żebyśmy nie ustawali w prośbach, abyśmy przychodząc do Pana Boga nie tylko Mu dziękowali, nie tylko Go przepraszali, ale również prosili. Prosili o to, co jest dla nas potrzebne, bo On jako nasz Ojciec nie jest obojętny na nasz los, nie jest obojętny na nasze życie. Niech ta modlitwa Ojcze Nasz o tym nam przypomina. Szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Proście, a będzie wam dane. Amen.